Bajka o małej księżniczce Carmen i księciu Arturze. Królestwem Gan rządził król o dobrym sercu. Kochał swą żonę i córeczkę Carmen. Zamek otaczał ogród. Był tak piękny, że stawał się natchnieniem dla poetów. Także wielu malarzy zdobiło swoje domy obrazami, które przedstawiały zamek, a wokół niego wspaniały ogród. Królowa każdego popołudnia zabierała tam księżniczkę i odpoczywała w cieniu drzew. Często po wykonanej pracy towarzyszył dwóm damom ogrodnik, przyjaciel królewskiej rodziny. Uwielbiał bawić się z królewną, obsypywał ją płatkami kwiatów, opowiadał wiele pięknych bajek, a ona odwdzięczała się cudownym uśmiechem. Kiedy dziewczynka się śmiała, wydawało się rodzicom, że słyszą grę na flecie. Śpiew ptaków, promień słońca, jak smyczek, którym wiatr wydobywa piękne dźwięki z niewidzialnych skrzypiec, oraz śmiech Carmen tworzyły pieśń, której słów nikt nigdy nie spisał, bo dla każdego, kto ją usłyszał, brzmiały inaczej. Każdemu jednak przynosiła ona radość. Pewnego dnia przechodził obok zamku mały chłopiec. Był bardzo smutny, a z policzków kapały mu łzy. Był sam, nie miał mamy ani taty. Nagle usłyszał pieśń, która płynęła z zamku. Na jego twarzy pojawił się uśmiech. Słońce osuszyło łzy, a chłopiec zaczął tańczyć. Tanecznym krokiem zbliżał się do zamku. Król, królowa, Carmen oraz ich przyjaciel ogrodnik wyszli chłopcu naprzeciw. Gdy tylko księżniczka zobaczyła, jak chłopczyk tańczy, zaczęła się śmiać jeszcze głośniej. Król i królowa zaprosili małego przybysza na poczęstunek. Gdy tylko dowiedzieli się o jego smutnej historii, poprosili malca, by zamieszkał w pałacu, a on z radością się zgodził.
Od tego dnia stał się ich synem. Król nakazał nadwornym krawcom uszyć dla księcia najpiękniejsze szaty, swym sługom przygotować wspaniałą ucztę na cześć księcia Artura, a posłańcom roznieśli wieść o niej po całym jego królestwie. Nazajutrz uczta była gotowa, a do zamku zjechało się wielu gości. Wszyscy cieszyli się, śpiewali, tańczyli i zachwycali się małym księciem Arturem. Przez cały dzień towarzyszyła im ta sama cudowna pieśń, która przywiodła małego Artura do zamku. Książę codziennie po śniadaniu bawił się w królewskim ogrodzie z małą Carmen, którą bardzo kochał, a potem uczył się pisania, czytania i liczenia. Po obiedzie lubił czasami pójść do miasteczka, które było niedaleko zamku. Znał tam każdy kąt. Szukał ludzi smutnych i nucił im zaczarowaną pieśń, którą słyszał co dzień na zamku. A dzieciom opowiadał bajki, których nauczył go ogrodnik. Ludzie kochali małego księcia, bo przynosił do ich miasteczka radość. Co działo się później z mieszkańcami Królestwa Gan? Może dzisiejszej nocy, która z gwiazd wskaże ci drogę do tego niezwykłego królestwa. A gdy rano obudzisz się, opowiesz o niezwykłej przygodzie z księżniczką Carmen i księciem Arturem.